Trochę spóźniony, ale jestem. Wszystkie odcinki 16 z sezonu LEGO Ninjago są już dostępne na Netflixie. Co prawda nie na polskim Netflixie, ale na australijskim lub nowozelandzkim. Jednak możecie sobie tam włączyć język polski. Wystarczy zainstalować jakiegoś VPN-a i połączyć się z jednym z serwerów właśnie na te kraje, no i możecie do woli oglądać. Na YouTube też są różne pojedyncze bądź w większej ilości całe odcinki, więc poszperajcie, a na pewno znajdziecie. Sam wczoraj nie mogłem w to uwierzyć, ale stało się. Ja osobiście spodziewałem się dzisiaj, czyli w niedzielę finału sezonu, jednak dostaliśmy szybciej, co jest zawsze na plus. Jeśli chodzi o recenzję tego sezonu, to wyczekujcie, jestem w trakcie robienia spoilerowej, ale i także takiej bez spoilerów, tak jak to miało miejsce w przypadku pierwszej połowy tego sezonu. Jeśli chodzi o takie odczucie na gorąco, to po części jestem usatysfakcjonowany, ale w paru rzeczach się trochę zawiodłem. Jednak tak jak mówię, recenzja na dniach. Wiele osób także pisze żegnaj Ninjago bądź coś w tym stylu. Jednak pamiętajcie, że to nie jest koniec, a w 2023 roku dostaniemy nową serię, która ma mieć co najmniej dwa sezony. Więc Ninjago się nie kończy, a jedynie pewien etap tej kreskówki. Więc co, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Teraz mój kanał to będzie takie wysypisko nowych filmów związanych tylko jak na razie z 16 sezonem, no bo jest o czym nagrywać. Więc co, dziękuję wam za oglądanie, do usłyszenia i cześć.